Memphis Depay, gdy przychodził do Manchesteru United latem 2015 roku, był postrzegany jako następca Cristiano Ronaldo. Początek Holender miał całkiem obiecujący, jednak z biegiem czasu było coraz gorzej. Skończyło się transferem do Olympique Lyon, gdzie Memphis odrodził się i stał się jedną z kluczowych postaci francuskiego klubu. Niektórzy z Was na pewno zauważyli, że nazwiska Depay próżno szukać z tyłu koszulki holenderskiego piłkarza. W dzisiejszym odcinku chciałbym odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Memphis Depay ma na koszulce swoje imię. Zapraszam do oglądania. Depay swoje imię na koszulce ma od początku swojej zawodowej kariery. Przypomnijmy, że Holender pierwsze kroki zaczął stawiać w PSV Eindhoven. Podobnie jak w przypadku Dele Alliego czy Virgila van Dijk'a, chodzi o nieprzyjemną przeszłość związaną z najbliższą rodziną. W wieku 4 lat Memphis został sam z mamą po tym, jak opuścił ich ojciec Dennis. Sam piłkarz nie zdradził, co się wydarzyło w przeszłości. Według jego relacji Memphis codziennie walczył o przetrwanie. Co dokładnie wydarzyło się w domu, nie powiem ci, nie chcę, żeby ludziom było mnie żal. W tym czasie musiałem tylko przetrwać, musiałem tylko walczyć. Mogę mówić o przemocy fizycznej, ale nie mam na to ochoty. Przez burzliwą przeszłość związaną z ojcem, nazwiska Depay nigdy nie zobaczymy na plecach Memphisa. Co ciekawe, po tym jak Memphis opowiedział co nieco o swoim traumatycznym dzieciństwie, w mediach odezwał się ojciec Dennis. Zarzuca on swojemu synowi kłamstwo. Powiedzenie, że nie widziałem go po tym, jak miał 4 lata, to kłamstwo. To niewiarygodne, to nie jest miłe. On jest moim synem i kocham go. Jestem człowiekiem, który dał mu swoją pierwszą piłkę. W tym przypadku mamy słowo przeciwko słowu. Nie wiemy, czy ojciec nie przypomniał sobie o synu w chwili, gdy ten zaczął odnosić międzynarodowe sukcesy. Dennis przyznał, że zrobiło mu się niezwykle przykro w momencie, gdy widział wypowiedź Memphisa na jego temat. Widziałem go na YouTube, jak mówił o mnie, że nie chce nosić mojego nazwiska na plecach. To sprawiło, że poczułem się okropnie. Nie został opuszczony przeze mnie, to nie jest prawda. Zawsze byłem przy nim, chciałbym być z nim z powrotem w kontakcie, tak bardzo za nim tęsknię. Niestety nieprzyjemności związane z ojcem eskalowały mocniej za sprawą kibiców. Całkiem niedawno na jednym z meczów na trybunach drużyny przeciwnej można było zauważyć baner, na którym było napisane: Memphis ma 5 milionów obserwatorów, ale wciąż nie ma taty. Holender skomentował to w następujący sposób. Nie mam nic przeciwko ludziom, którzy to zrobili. Wiem, że mnie kochają. Wiem też, że oszaleli. Po prostu oszaleli, że nie mają jednego gracza o tej samej jakości co ja. Niech Bóg wszystkich błogosławi. Ciemność nie może wypędzić ciemności, tylko miłość może to zrobić. Nienawiść nie może wypędzić nienawiści, tylko miłość może to zrobić. Postawa godna podziwiania i rozpowszechniania. Memphis nie daje się sprowokować nawet tak prywatnymi sprawami, jak relacje z własnym ojcem. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry footballteam.pl. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.